Zaczynamy od oddzielenia grzywki od reszty włosów. Następnie wszystkie włosy tapirujemy, utrwalamy to lakierem i potem zaczesujemy do tyłu. Teraz wszystkie włosy zczesujemy na gładko do tyłu. Na jedną stronę je zaczesujemy, w zależności od tego, na którą wolimy. W moim przypadku jest to prawa strona, ponieważ w tę stronę jest również skierowana grzywka. Zaczesujemy włosy na gładko. Pomagamy sobie w tym lakierem i szczotką z naturalnego włosia, ponieważ ona nam pięknie wygładzi włosy. I również przypominam o tym, żeby włosy jedynie wygładzić po górze szczotką, a nie rozczesywać.
Gdy już czeszemy włosy, to zwiążemy je w kucyk, ale bardzo delikatnie i do tego celu użyję jednorazowych tych gumeczek malutkich. Wystarczy raz przez nie przewlec włosy, one będą trzymać ten kucyk. A teraz dla większej pewności i dlatego, żeby ładniej wyglądał, bierzemy pasemko włosów z kucyka, bardzo cieniutkie, i owijamy wokół tej gumki. Następnie bierzemy najmniejszą wsuwkę, jaką mamy, i chwytamy nią te włosy i wbijamy ją jakby do środka kucyka, żeby przytrzymywała nam to pasemko, żeby ono nie spadło nam z tego kucyka, i utrwalamy lakierem. Teraz rozczesujemy włosy, które mamy w kucyku i nawijemy je na lokówkę, wszystkie w jedną stronę, od twarzy na zewnątrz. Gdy już mamy gotowy kucyk, teraz zajmiemy się grzywką. Tutaj akurat jest grzywka na bok i jest dość długa, dlatego żeby dodać jej trochę objętości, dzielę ją na 3, na 4 partie, które tapiruję, spryskuję lakierem. Następnie przygładzam szczotką delikatnie, bo chcę jednak uzyskać tą objętość i bardzo delikatnie upinam ją przy kucyku. Utrwalam lakierem. Chcę, żeby ta grzywka sprawiała wrażenie takiej bardzo lekkiej, jednak żeby ten efekt utrzymał się cały wieczór.
Teraz będziemy podpinać kucyk do góry, żeby dodać mu jeszcze większej objętości. Polecam do tego celu użyć szpilek do koków, ponieważ wsówki nie sprawdzają się w tej roli, bo wyjeżdżają nam z tego kucyka. Gdy poupinamy już ten nasz kucyk, zyska on fajną objętość dzięki tym szpilkom i wsówkom. Możemy go ozdobić według własnego pomysłu. Ja znów tutaj użyję tego czarnego kwiatka, którego używałam już ostatnio. I tak będzie, to jest koniec fryzury, którą chciałam Wam teraz pokazać. Tak wygląda już skończona fryzura. Jeśli się Wam podobało, subskrybujcie mój kanał i zostawcie komentarz na dole.